To tak, niestety yy, będę musiał zmienić miejscówkę. Tutaj znajomy solidnie chce pracować nad swoimi autami, więc no yy, niestety będę musiał się przenieść, ale na szczęście miejsce już mam. A w międzyczasie tak, yy, belka z przodu założona. Yy, będę musiał jeszcze na chwilę podnieść silnik, będę musiał, przejdę, założyć pompę wody, a do tego muszę zdjąć ten element, żeby móc się z nią wman- i poduszkę odkręcić, żeby móc się z nią wmanewrować, to będę robił jutro. Yy... Także jutro też zmontuję do końca rozrząd, zamknę silnik z tamtej strony. Tu już wszystko podpięte, chłodnica wstawiona. Jeszcze nie jest do końca podpięta, bo tu jeszcze został przewód. Yy, jutro też będę wsadzał z, z serwo z pompą, ale to najpierw pociągnę przewody. Yy, dobra, co jeszcze się wydarzyło? A, wjechały już nadkola z tyłu i zderzak już jest zamocowany. Już się nie rusza. Yy, lampy są na razie założone tak o, bo okablowanie z żarówkami leży tu. Muszę jeszcze sprawdzić, jak to wszystko będzie działać. Yy, jutro też pewnie wleci bak, bo już dorobiłem sobie osłonę. To wam ją pokażę później. Będę ją zaraz malować. Yy, no i co? No to na razie wiele się nie wydarzyło, ale... A, wymieniłem sobie jeszcze o trzeci stop, bo moja obudowa była pęknięta, ta jest cała. Że powoli wszystko schodzi do kupy. A, no i też kolejna ważna rzecz. No bo skoro będę musiał go przewieźć, to będę musiał go przewieźć na lawecie, a żeby go przewieźć na lawecie, to wypadałoby, żeby koła się nie ruszały, więc żeby koła się nie ruszały, to będzie widać z tej strony, no widać tam na samym dole tą rurkę, a to jest założony już stabilizator, więc zawieszenie przednie jest na finał spięte do kupy. No, także tak to się prezentuje i jutro poświęcam z osiem do dziesięciu godzin, żeby go poskładać do kupy solidnie już. No i to tyle. I będzie jechał na drugą miejscówkę, gdzie go będę kończył, tam składał wnętrze, robił testy wszystkich instalacji, składał wszystko do kupy.
To tyle. Na razie. No to tak. Yy, zapomniałem nagrać, jak malowałem obejmę do baku, ale to Wam zaraz spróbuję pokazać, jak wyglądają obejmy do baku. Z zewnątrz nie zmieniło się praktycznie wiele, bo prawie wszystko dzisiaj montowałem od spodu. Dlatego go już zdjąłem z podnośników. Yy, moment. Teraz znajdę swoją lampę. Dobra. Lampa znaleziona. To tak. Bak już wjechał. Zderzak już jest do końca zamontowany. Nadkola. Tam to niewiele widać, ale są pociągnięte już przewody hamulcowe z tyłu. Łącznie z gumowymi założonymi nowymi. Yy, natomiast najwięcej podziało się tu. Było śmiesznie, jestem zmęczony przestraszliwie, bo dzisiaj spędziłem tutaj z dziesięć godzin, jak nie dłużej. Opa. A co się tu podziało? No to tak. Yy, filtr oparów paliwa założony, razem z podpiętym już E G R-em do końca, cewka założona, podpięta jeszcze na starych kablach, bo to będę już wymieniał na sam koniec. Założyłem rozrząd. Czy jest założone dobrze? Się okaże. Robiłem według książki Bujańskiego, także wszystko powinno być ok. Odpowiadając na pytanie, czy da się rozdzielić, da się wymienić rozrząd bez wyjmowania silnika. Jestem oczywiście głupi, bo mogłem tą pompę założyć, bo się okazało, że wydawało mi się, że brakuje uszczelki do pompy, a była w zestawie, tylko leżała sobie radośnie pod spodem. W kartonie na samym dnie. Logiczne. Ale tak, da się wymienić kompletny rozrząd bez wyjmowania silnika, tylko trzeba go podnieść. Dołożyłem też ze starego silnika ucho dodatkowe, które tu powinno być, ale prawie żaden Matiz tego nie ma, a w książce serwisowej widnieje, że tu powinno być ucho. Jak się taki rozrząd wymienia? Trzeba oczywiście zdjąć te plastikowe osłony, zdjąć kółko pasowe. Za te dwa ucha trzeba użyć słonia, podnieść silnik do góry. Zdjąć tą poduszkę razem z jej przednim mocowaniem i wtedy mamy miejsce, żeby wsadzić pompę, wsadzić napinacz, założyć pasek i dalej już robimy to według książki. Wjechało już oczywiście, jak widać, o serwo z pompą, wszystko jest podpięte. Tam widać już właśnie o nowe przewody.
Dokręciłem fuse box, założyłem chłodnicę, cały układ chłodzenia jest też już założony, podpięty. Zbiorniczek wyrównawczy nowy od Pawła też założony. Założony też zbiorniczek od wspomagania i wszystko od wspomagania spięte, tylko no oczywiście jeszcze bez kółka pasowego, bo dalej go niestety nie mam, a z nim jest spory problem. Czy jest podobno jedna firma w Niemczech, która je robi, Hert i Bus, tylko że są drogie i trzeba na nie czekać, więc w ostateczności, jeśli nie uda mi się trafić tu w Polsce, no to będę ściągał z Niemiec takie kółko pasowe i to jest chyba jedna opcja. No, także tak to na razie wygląda. Jadę do domu się przespać, bo jutro o siódmej rano go stąd wypycham. Trochę jeszcze pomontuję na zewnątrz jakiś pierdół i niedługo jedzie na nową miejscówkę, gdzie już będzie kończony całkowicie. Gorzej, że uda, chyba albo mi się wydaje, albo nie wiem, już jestem zmęczony i wydaje mi się, że mam luzy na obydwu przednich łożyskach. Ale to będę musiał kluczem dynamometrycznym jeszcze raz sprawdzić, czy na pewno dokręciłem na dwieście dziesięć niuta. A jak się okaże, że łożyska będą do wymiany, no to co? No to już na nowej miejscówce i tak go miałem do góry podrzucać, będę musiał wydech założyć, będę musiał cylinderki z tyłu wymienić, do końca spiąć układ hamulcowy i dołożyć jeszcze podkładki do MacPhersonów, bo moje były zniszczone, nie udało mi się, to jeszcze jak wymieniałem amortyzatory w zeszłym roku. Udało mi się dokupić i chyba jedno łożysko jest też będzie do wymiany w MacPhersonie, bo wydaje mi się, że pękło przy próbie montażu, bo robiłem to na szybkości. Nauczka na przyszłość, nie róbcie nic na szybko, tylko wszystko na spokojnie. No ale trudno, jak się okaże, że łożyska będą do wymiany, no to wypruję te zwrotnice, zabiorę do gościa, który wymienia, kupię łożyska i, i tyle. Trochę to czasu dojdzie, ale będę miał to z głowy. Dobra, także kończę na dziś. Kolejne odcinki wkrótce. A i teraz dopiero tak naprawdę zauważyłem, jak już silnik skrzynia wjechały, jaki on się niski na tych M T S-ach zrobił. Tego nie widać teraz, ale jak już wjedzie całe wnętrze, to tak spokojnie te trzy centymetry robią mu sporą różnicę. No i to tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No właśnie, nie przypominacie się, a miałem wam pokazać, jak wyglądają moje obejmy do baku. No, także tak to wygląda.
Jedyne, o czym musicie pamiętać, to żeby produkując taki element prawidłowo go dogiąć, najlepiej według starego wzorca, tak jak ja to robiłem. No i macie gwarancję, że taka obejma baku to wam wytrzyma dłużej niż samochód, hehe. Dosłownie, no to jak to jest tyle milimetrów blachy, to zanim to zgnije, to yy, zdążą zgnić progi i wszystko inne. Tfu, tfu, odpukać w niemalowane. No. Także teraz to by było na tyle i do zobaczenia w następnych odcinkach.